Myślę, że w końcu doczekam się niekończącej się czekolady. Będziemy mogli ją jeść wiecznie. Chyba brakuje tu jeszcze płynu z tej probówki. Nie! Wszystko zepsujesz! Nie zamierzam niczego psuć. Ojej, spójrz, coś jest nie tak z tą czekoladą. Rusza się. Wow, doszło do czekoladowej eksplozji! Masz teraz całą twarz w czekoladzie. Ty też. O dziwo, nawet iPhone zrobił się brązowy jak tabliczka czekolady. Tak, to czekolada! Jest naprawdę pyszna. Serio? Nie wierzę. Daj mi spróbować. Zgadza się! Czekolada smakuje bombowo. Ojej, spójrz, to prawdziwe złoto. U mnie też. No to kto ma czekoladę? Moja sztabka naprawdę ładnie pachnie, więc mam nadzieję, że ja ją mam. No to próbuj. Tak, to ja mam czekoladę. Nie potrzebuję żadnego złota. Tak? Może ja też mam czekoladę. Trzeba to sprawdzić. Jak? Czekolada? Nie, spójrz, złamałam wszystkie zęby. Jak mam teraz żyć? Ojej, tak. Ale nie martw się, mam plan. Nikt nie wie, ale tak naprawdę jestem dentystą. Otwórz usta, naprawię ci zęby. Nie potrzebuję twoich starych. Mam lepszy pomysł. Daj mi złoto. Wow, bardzo dziękuję. Nie ma za co, w końcu jestem lekarzem. Podnieśmy klosze z zamkniętymi oczami, w ten sposób będzie weselej. <laughs> Jaki naiwny. O nie, na pewno nie zjem ostrej papryczki. Ale Alex zje z przyjemnością. Alex, czas na sprawdzanie. O, mam czekoladową papryczkę. O nie, a ja mam zwykłą. Pewnie jest bardzo ostra. Ale o tym dowiesz się sam. W międzyczasie mogę spróbować mojej słodkiej papryki. Bo ja mam papryczkę z prawdziwej czekolady. Dobra, teraz chyba muszę spróbować mojej. To dziwne, wcale nie jest ostra. Spójrz, ma w środku czekoladę. Skoro ja mam czekoladę, to co jest w twojej, Barbie? Co tam jest? A, to ostra papryka! Pomocy! Nawet nie wiem, jak ci pomóc. Myślę, że woda powinna cię uratować. Jest gorąca! To jeszcze bardziej pogarsza sprawę. Czekaj, zaraz wracam. Dopóki sobie gdzieś chodzisz, sama sobie poradzę. Spryskiwacz mi pomoże. Przyniosłem całe wiaderko mleka specjalnie dla ciebie. Nie!
Ugasiłam pożar bez twojego mleka! Wow, popyt jest niesamowity, można go naciskać i się relaksować. Zgadzam się, ja też uwielbiam popyty. Ale czy nie uważasz, że to dziwne, że naciskamy obydwa? Jeden z nich powinien być czekoladowy. Ale ja nie mogę nawet swojego ugryźć. Spójrz, jest na nim jakiś znak. To znak zapytania. Ja też mam taki na jednym z moich guzików. Naciskajmy. To mi się podoba. Teraz mam nie tylko gumową zabawkę, ale także czekoladową kolę. A przy okazji w środku jest mnóstwo czekolady. Czekolada jest taka dobra. Na pewno mleczna. To moja ulubiona. Mam pomysł, jak połączyć czekoladę i popyt. Popyt to doskonała forma, do której można wlać czekoladę i uzyskać zabawny, nietypowy kształt tabliczki. Do tego celu wystarczy zwykła mikrofalówka. To jest to! Teraz mam fajny i bardzo smaczny czekoladowy popyt. Daj mi chociaż spróbować. Nie ma mowy. Poradzę sobie bez ciebie. Możesz siedzieć i zazdrościć mi tego, jakie to jest pyszne. Chciwuska. Co ja tu tak długo siedzę? Przecież też mam kolę. I też mogę ją wylać na popyt i uzyskać coś smacznego. Najważniejsze tylko, aby włożyć je do mikrofalówki. Co można zrobić ze zwykłej coli? Wkrótce się o tym przekonasz. Aj, to boli! Zobacz, co zrobiłeś. To był przypadek. Bardzo się spieszyłem i chciałem spróbować mojego pysznego lizaka z coli. Jest taki dobry. Daj mi spróbować. Oczywiście, nie jestem chciwy. Poza tym ten lizak jest zbyt lepki. Zamiast tego wolałbym dostać twój batonik czekoladowy. Dobra, bo beze mnie sobie nie poradzisz. Najwyraźniej potrzebujesz pomocy. Uważam, że to była świetna zabawa. Zgadzam się. Kurczę, tylko kaktusa tu brakowało. Ja też mam kaktusa. I pewnie jest bardzo kłujący. Aj, to prawda. Bardzo kolący. Tak? W takim razie muszę sprawdzić mojego. Wiem! Można po prostu spróbować igły. Jak to dobrze smakuje! To nie są igiełki, to pyszne herbatniki. Jest ich tak dużo.
Zamawiam ostatniego. O rany, mój kaktus nie ma już igiełek. Mam nadzieję, że będzie smaczny. Jest niesamowity. Tak jak twoje brązowe zęby. Przestań gadać. Jedz swoją porcję. Mój kaktus jest prawdziwy, więc nie da się go tak łatwo zjeść. Mam jednak fajny pomysł. Aby igły nie przeszkadzały mi w jedzeniu, trzeba je po prostu zgolić. Ostrożnie! Wszystkie śmieci lecą prosto na mnie. Przepraszam, nie zauważyłem. Teraz mam przed sobą łysego kaktusa. Ale po co go tak gryźć, skoro można spróbować wycisnąć z niego to, co najsmaczniejsze? Sok! Fu, to ohydne. Też chcę spróbować, daj mi. Możesz wszystko wypić. Ojej, fu, zaraz zwymiotuję. Mówiłem ci, że to jest obrzydliwe. To najgorszy sok, jaki kiedykolwiek piłam. Hurra, nowy iPhone! Jeśli ty masz prawdziwego, to ja mam czekoladowego. Zgadza się, jest w 100% czekoladowy. Patrz, to pierwszy na świecie elastyczny iPhone. Jest również jadalny i pyszny. Myślisz, że twój czekoladowy iPhone jest fajny? Nie jest. Najważniejsze jest to, że mogę sprawić, że wszelkiego rodzaju smakołyki pojawią się przede mną. Na moim talerzu znajdzie się wszystko, co tylko chcę. Mogę spróbować? Spadaj, chcę sama zjeść te wszystkie słodycze. Oj, wcale nie chcę jeść karalucha. Alex, proszę bardzo, tu jest porcja dla przyjaciela. Dzięki. A, to karaluch! Spadaj stąd! Fu, co za ohyda! To naprawdę karaluch. I jest na twojej głowie. Co? Nie pozwolę ci mnie zjeść, uciekaj! Uff, chyba już po nim. Tak, a w nagrodę mam całą masę smakołyków. Wow, Barbie, zobacz, to prawdziwy aparat. Zrób mi zdjęcie. Chcę mieć ładną fotkę. No dobra. Wyszło fajnie. Alexa, może mi teraz zrobisz zdjęcie? Ja też chcę mieć ładną fotografię. Z łatwością.
Oh, baby!
To jest bardzo zabawne, powiedziałbym, że nawet śmieszne. Śmieszne? Pokaż.
What?
Czemu mnie tak sfotografowałeś? Przecież ja ci zrobiłam takie fajne zdjęcia.
Kurczę, nie mam czasu na smutek. Mam czekoladowy aparat fotograficzny. Ciekawe, jak dobry jest. Widziałeś to? Zamienił okulary w czekoladę. Nie tylko to widziałem, ale to jem. Pewnie nie zostawisz mi nawet kawałka. Ale to nie szkodzi, bo zamienię w czekoladę moje buty. To świetny pomysł. Super, teraz moje stare tenisówki zamieniły się w pyszną czekoladę. To jest takie fajne. Mogę chociaż troszeczkę ugryźć, proszę. A ja dam ci za to mój aparat. Nie ma mowy. No to sam ci go podkradnę. Nie odważysz się. Ups, co się stało? Wygląda na to, że gaduła Barbie nie odezwie się teraz do mnie ani słowem. Mógłbym ją nawet zjeść i nic by się nie stało. To jest takie fajne i pyszne. Jaki niezwykły pokój. O nie! Chyba zostałyśmy w nim zamknięte. Co robić? Patrz, jakieś szafki.
Let's go!
Ciekawe. Wszystkie są zamknięte. Obawiam się, że nie damy rady wyłamać tych zamków. Patrz, tu jest jakiś sejf.
Okay.
Sprawdźmy go. Może w środku znajdziemy odpowiedzi na nasze pytania. Najpierw dowiedzmy się, kto włoży rękę do środka. Przepraszam, to będziesz ty. Powodzenia, a ja odejdę. Jak możesz mnie zostawić w takiej chwili? Jestem przerażona. Dobra, mam nadzieję, że nic mi się nie stanie. To chyba coś okrągłego. Ojej, to jest mokre. To chyba woda. Coś tu jeszcze jest. Ale nie mogę tego złapać, ciągle mi ucieka. To coś niezwykłego. Złapałam! O matko, to ryba!
Oh no!
Nie jest zbyt przyjemna w dotyku, lepiej odłożę ją z powrotem. Okej, chyba mam coś jeszcze. To klucz! Jesteśmy uratowane, Emma. Dobrze ci poszło. Pospieszmy się i otwórzmy ten zamek. Na pewno w środku znajdziemy coś przydatnego. Nie! Musiałam się pomylić. Tam jest bomba. Mamy przechlapane. Trzeba coś wymyślić. O, popyt! On raczej nam nie pomoże. Szczotka do kurzu to niedorzeczne. No to wystarczą szczypce. Myślę, że tak. Trzeba tylko przeciąć odpowiedni kabelek. Ręce mi się trzęsą ze strachu. Zrobiłam to. Myślę, że jesteśmy uratowane. O nie! Wyciągnęłaś pochopne wnioski. Co za koszmar, jestem cała w farbie. No nie wyglądasz najlepiej. Czekaj chwileczkę, to chyba coś jadalnego. To słodki lukier. Pyszności. Patrz, sejf się świeci. Tym razem twoja kolej, aby go sprawdzić. Myślę, że dam radę.
No to zaczynam. Fuj, to coś oślizgłego. Dobra, dajcie mi kilka sekund na zebranie myśli. To nawet miłe uczucie, ale gdzie jest klucz? Chyba mam. Tak, znalazłam go. Już z nim biegnę. Jesteśmy świetnym zespołem. Razem możemy zrobić wszystko. Co to jest? Mam brokat na całej twarzy. Chyba zacznę kichać. Wyglądasz jak choinka. Przestań się śmiać. Lepiej znajdź nowy klucz. Dobra, dobra, tylko nie krzycz, już się tym zajmuję. Dobra, no to zaczynam. Już niedługo będziemy miały kolejny klucz. Fuj, coś tam się rusza.
What?
Emma, boję się. Dobra, nie będę myśleć o tym, kto lub co tam może być. Skupię się na kluczu. To chyba nie on. Kontynuuję poszukiwania. Mam! O tak! Przyjmuję gratulacje. Co tak stoisz? Szybko otwieraj. Niech przyniesie nam szczęście. Ojej! To zupełnie nowe banknoty. Szafka rzeczywiście okazała się szczęśliwa. Jesteśmy bogate. Teraz ja wyciągam nowy klucz. Jestem pewna, że też przyniesie nam farta. Chciałabym w to wierzyć. Nie rozumiem, co jest w środku. Coś bardzo sypkiego, jak ziarna? Ale wydaje mi się, że to się rusza. Boże, to takie obrzydliwe. O nie! To były robaki! Dopiero co dotknęłam ich rękami. Co za masakra. Przypomnij sobie, po co to było. Wow, to jest tort! Ale wcale nie trzeba było mi go rzucać prosto w twarz. Jesteś cała pokryta kremem. No i co? Ale to bardzo pyszny krem. Mogłaś dać mi trochę, w końcu cię wspierałam. Właśnie, że się ze mnie nabijałaś. Nie dotykaj mojego ciasta. Masz lepsze rzeczy do roboty.
What?
Masz rację, wygląda na to, że czas poszukać nowego klucza. Na co więc czekasz? Zaczynaj. Mam nadzieję, że nie będę grzebać w robalach. Szczerze mówiąc, bardzo się ich boję. To nie przypomina owadów, to coś miłego. Ale gdzie może być ukryty klucz? Na razie nic nie rozumiem. Jakie to miłe w dotyku. Bardzo kojące. Mam kluczyk! Znalazłam. Super, mam nadzieję, że trafi się coś fajnego.
No to otwieram. No otwieraj już. To jakiś guzik. Nie mam pojęcia, do czego służy. Jak myślisz?
What?
Niby skąd mam wiedzieć? Dlaczego po prostu tego nie wciśniesz? Spójrz, co to jest? Gdzie? O nie, coś się na mnie leje. Boże, moje włosy! Będą zrujnowane. To wygląda na ogromny slime. Przykro mi, ale nie mogę go z ciebie zdjąć. Co mam robić? Nic nie widzę. To mi się leje po całej twarzy. Nawet nie wiem, jak ci pomóc. Dziś jest najgorszy dzień w moim życiu. Nie chciałabym być na twoim miejscu. Mam nadzieję, że w mojej szafce będą znowu słodycze. Kurczę, co za ohyda. To miska czegoś oślizgłego. Jest tego bardzo dużo. To surowe jajka, nie znoszę ich. No w końcu znalazłam kluczyk. Nie będę już musiała się z tym męczyć. Niech przyniesie mi szczęście. Dlaczego tylko ja muszę cierpieć? Możesz się uspokoić. Ja też tym razem nie mam szczęścia. Mam nadzieję, że się z tego cieszysz. Dobra, zamykam tą szafkę. Wyglądam jak wielki kurczak. Przykro mi. Zostawię cię i biegnę do sejfu. Oby to wszystko szybko się skończyło. Szczerze mówiąc, ja też już mam na to ochotę. Mam dość przekopywania się przez te wszystkie paskudztwa. Co tym razem? To nie jest zbyt miłe w dotyku. W dotyku jest jak kłębek psiej sierści. O, chyba mam kluczyk. Tak, świetnie. Czas otworzyć szafkę. Zobaczmy, co czeka nas tym razem. Wow, tu jest cała góra ciastek. Z chęcią coś przekąszę. Uwielbiam te kruche czekoladowe ciasteczka i kremowe, delikatne nadzienie. Co za uczta. Trzymaj, częstuj się. Jesteś bardzo miła, dziękuję. Och, to jest pyszne. Palce lizać. Przestań jeść, czas znaleźć nowy klucz. Masz rację, już idę. Tylko muszę pozbyć się piór z twarzy, bo inaczej nic nie widzę. No to zaczynam. Już się niczego nie boję. To przypomina małe piłeczki. Są takie sprężyste. To zabawne. Co to ma być? Czy to oko? Coś z niego wychodzi. To krew. Fu, to obrzydliwe. A, tu jest kluczyk. Dzięki Bogu nie muszę już tego dotykać. Pospiesz się, Emma, szafka czeka. Pokaż, co tam jest. Jakiś sznurek, chyba trzeba za niego pociągnąć. Chyba nic się nie dzieje. Jesteś pewna? Dlaczego to zrobiłaś? Zostałam oblana farbą. Przepraszam, nie wiedziałam, że będzie jej tak dużo. Przypomnę ci o tym. Będziemy kontynuować naszą rozmowę innym razem, a teraz muszę uciekać. Przepraszam.
Czy to tylko ja słyszę jakiś dziwny dźwięk? Jakby ktoś się poruszał. To pewnie moja bogata wyobraźnia. O nie, wygląda na to, że w misce naprawdę jest coś żywego. Fu, to jest obrzydliwe. Potrzebuję klucza, chcę to szybko zakończyć. Znalazłam. Mogę wyciągnąć ręce. Co tak się ociągasz? Chodź tu. To już chyba ostatnia szafka. O tak, myślę, że klucz pomoże nam otworzyć kratę i wydostać się na zewnątrz. Hurra, wygrałyśmy! Uściskajmy się. O, już dobrze. Wystarczy, wystarczy, pobrudziłaś mnie. Co za różnica, niedługo będziemy w domu i będziemy mogły się umyć. No to otwieram. Klucz pasuje idealnie. Udało się nam! Wiejemy! Jakie piękne torty! Jestem gotowa, żeby wybrać dekorację do mojego. Wow, żelkowe robaczki, świetnie! Mila, tylko spójrz, ile ich jest. Teraz twoja kolej na kręcenie kołem. Boję się, że dostanę coś mniej smacznego. Wiedziałam! Prawdziwe robaki, ochyda! Fuj, są takie straszne! Nie mogę ich umieścić na moim torcie. Nic na to nie poradzisz. Czy chcesz, czy nie, musisz. Zamknę oczy, żeby tego nie widzieć. O matko, one się przemieszczają, to okropne! Dlaczego tak mało? Trzeba położyć więcej. Nie sądziłam, że jesteś taka okrutna, Kate. Myślałam, że jesteś moją przyjaciółką. Tak, to nie jest zbyt ładny widok, ale to nie moja wina, takie są zasady. Nie chcę wkładać tego do ust. Robaki się ruszają, tego na pewno nie przeżyję. To obrzydliwe. Muszę to szybko zajeść tortem bez dekoracji. Fu, to mimo wszystko jest paskudne, przesiąkło robakami. O nie, chyba coś pełza po mojej twarzy. Tylko nie to! Znowu robaki. Mam ich serdecznie dość. Wpełzają nawet na moje włosy. Kiedy to się skończy? Możesz ostrożniej, jeden robak przeleciał tuż przed moim nosem. Dobrze, że wszystko zjadłaś i zostały tylko moje żelkowe robaczki. Lepszej dekoracji nie mogłam sobie wyobrazić. Jestem pewna, że nie tylko ozdobią mój tort, ale sprawią, że będzie o wiele smaczniejszy. Zobacz, jakie są ładne. Naprawdę wygląda niesamowicie. Jakie to jest pyszne, nawet nie masz pojęcia. Mogłabym zjeść całe ciasto za jednym zamachem. Nie ma lepszego połączenia. Kate, a może mnie poczęstujesz? Daj mi chociaż jeden kawałek. Proszę. Nie ma mowy, nawet na to nie licz. Takiej odpowiedzi się nie spodziewałam. Nie szkodzi. Dam ci nauczkę. Co to jest? Czy to atak? Mogę stanąć w obronie mojego ciasta. Zobaczymy, kto jest silniejszy. Broń się! Raczej ty się broń, wiem jak atakować. Całkiem niezły cios, jesteś w tym dobra. Dla ciasta jestem gotowa zrobić wszystko.
Przegrałam. Nie uda mi się skosztować tortu. Zapamiętam ci to. I mam nowy plan. Ej, co ty robisz, Mila? Puść mnie! Teraz cały tort jest zdecydowanie twój. No i świetnie. Nieźle wyglądasz. Jestem gotowa, by znów kręcić kołem jako pierwsza. Zaraz mnie stąd zdmuchnie. Jaki silny wiatr. O nie, nie wierzę. To papryczki chili. W końcu masz coś paskudnego, a nie słodkiego. Zobaczymy, jak sobie z tym poradzisz. Jestem pewna, że tym razem szczęście będzie po mojej stronie. Dostałaś żelkowe oczy, to nie fair. Dlaczego? To sprawiedliwe, tak zdecydował los. Zobacz, jak dobrze wyglądają żelkowe oczy na moim torcie. O rany, to najlepsze połączenie. Smak tego tortu zapamiętam na zawsze. Ja też chcę go spróbować. Nie ma mowy. Ty się ze mną nie podzieliłaś, więc ja też nie mam zamiaru. Oszalałaś? Prawie mnie zraniłaś. Teraz już na pewno nie będziesz polować na moje ciasto. Po co mi ten widelec? Zjem tort rękami. Tak lepiej smakuje. A poza tym można włożyć do ust dużo więcej naraz. Mogę sobie tylko wyobrazić, jakie to jest pyszne. To spełnienie marzeń. Masz rację, ale ma jeden minus. Za szybko się skończył, zostało tylko jedno żelkowe oko. A może podrzucę je do góry i złapię ustami? O nie, nie udało się. Nie wiem, jak to się stało. Co za fart! W końcu udało mi się spróbować żelków. A teraz jedz swój tort z papryczką chili. Dzięki za przypomnienie mi o tym. Dobra, zacznę od dekoracji. Swoją drogą wychodzi całkiem ładnie. Spójrz, jak dobrze te kolory się komponują. A teraz się dowiemy, jak twój tort smakuje. Może sobie to darujemy. Ale wygląda na to, że tego nie uniknę i będę musiała spróbować. Już czuję ten smak przypraw, nie lubię chili. Nie podoba mi się to. Dlaczego tak mało? Weź kilka kęsów naraz. Zobaczysz, nic dobrego z tego nie wyniknie. Nie próbuj grać na moich uczuciach, zjadaj do końca. I po wszystkim, mam nadzieję, że teraz jesteś szczęśliwa. O nie, chyba zaraz będzie pożar. O nie, ja płonę! Chyba przesadziłam. Niepotrzebnie kazałam ci jeść całą paprykę. Trzymaj się, Kate, poleję cię wodą. Jak miło, dzięki. Teraz moja kolej, żeby zakręcić kołem jako pierwsza. Kaktus? Kurczę. Przecież jest kłujący, jak ja mam go zjeść? Chwileczkę. Chyba nastąpił błąd. Koło zatrzymało się na frytkach. No dobra, nie będę kombinować. Dokładnie, nie da się mnie oszukać. Teraz ja kręcę kołem. Intuicja mi podpowiada, że dostanę coś pysznego. Guma! Moje przeczucia mnie nie zawiodły. Jak dużo smakołyków.
Mogłabyś mi dać chociaż jedną z nich. Nie ma mowy. Sama chcę je wszystkie spróbować. Myślę, że jak połączę te kolory, to wyjdzie coś super. Boże, jak to apetycznie pachnie, z trudem powstrzymuję się od zjedzenia. Wygląda naprawdę świetnie. Bardzo chciałabym dostać taki tort. W sumie nie muszę wykorzystywać wszystkich gum do dekoracji, mogę zjeść jedną tak po prostu. Masz rację. Spójrz, wyszło mi serduszko. Wow, wygląda naprawdę słodko. Myślę, że idealnie dopełni tą całą kompozycję. To genialne! Jesteś wspaniałą dekoratorką. Dzięki. W końcu nadszedł ten wielki moment. Mogę spróbować tego, co zrobiłam. Nie mam wątpliwości, że jest obłędnie pyszne. Masz rację. Nie zatrzymam się, dopóki nie zjem wszystkiego. Kate, cała się wybrudziłaś. Gdzie są twoje maniery? Przyznaj się, jesteś po prostu zazdrosna. O, zupełnie zapomniałam, że z gumy można zrobić balony. Może lepiej się zatrzymaj, ten balon mnie przeraża, jest naprawdę duży. Ach, dobra, muszę to przerwać. Przepraszam. Co ty zrobiłaś, Mila? Przez ciebie jestem cała w gumie, jak mogłaś? To twoja wina, mówiłam ci, żebyś przestała. O nie, ten kłujący kaktus. Nie mogę tego zjeść. Wymyśl coś, to twój problem. Mam pomysł, spróbuję go zrealizować. Obawiam się, że te nożyczki są za duże, potrzebuję czegoś mniejszego. Te też nie będą dobre, ale nożyczki do manikiuru są w sam raz. Czas zrobić mojemu kaktusowi fajną fryzurę.
Aha.
A, więc taki masz plan. No, genialne. Dzięki, mam nadzieję, że teraz będę mogła zjeść mojego kaktusa i nie zrobić sobie krzywdy. Czemu to tak długo trwa? Już zasypiam. Ej, obudź się! Co ty wyprawiasz? To bolało! Pospiesz się i dekoruj swój tort. Wiem, muszę zetrzeć mojego kaktusa na tarce, wtedy będzie o wiele łatwiej nim dekorować. Zobacz, jaka równa warstwa wyszła. Świetnie się spisałam. Cieszę się, a teraz czas sprawdzić, jak smakuje. Kaktus jest trochę gorzki, ale ogólnie nie jest źle. No i wspaniale.